Tak, zróbcie hałas.
Dawaj! Dawaj!
To jest prezent dla ciebie, żebyś wiedział, jak będziesz duszony krawatem.
Uważaj na słowa, tyle ci powiem.
O! Soluwa!
Spokojnie, spokojnie! Spokojnie! No, na trójce będzie Super Mario kontra Pan Ochroniarz, jak nic. Już nie zdążyliśmy, panowie, pozycji bokserskiej. Konrad zaprasza, tak? Mario, jesteś w stanie?
Ochrona! Który tam go ten e, sparterował?
Spokojnie, panowie.
Który to był? Który to jest?
Dobrze, opuśćcie. Dobrze. I pozycja bokserska do widzów, proszę. Do widzów.
Ochrona!
Spokojnie.
Nie chcesz walki przypadkiem? Zajebisty rzut. Chcesz walkę na następnej czy nie? Ściągnij maskę. Chcesz walkę?
Mogę spróbować. Nie ma problemu.
Kto jest za walką?
Panie i panowie, tak to się robi. Być może już na trójce łysy z ochrony. <laughs> Dziękujemy serdecznie. Konrad kontra Super Mario.